Przebiec cały stadion dookoła. Liczymy, ile nam to zajmie.
W dzisiejszym odcinku mierzymy czas, ile biegniemy cały stadion Gieksy.
Dobra, biegniemy.
Nie no, krótkie.
Ale ja mam coś.
Już połowę mamy.
No, mniej więcej. Mały? Chopie.
Se popróbuję.
A to nie jest stadion Ruchu.
To jest Gieksy.
To jest...
To jest nowy.
Nie, tamten, ten.
Ale w porównaniu do stadionu Ruchu.
Ale to nie jest stadion Ruchu.
Wiem, że w porównaniu W porównaniu ten
Ej, zeruję to. Ej, Seba!
ze stadionem Ruchu na Cichej 6, to ten jest ogromny.
Seba, ty nagrywaj.
Tak?
Do stadionu Ruchu?
Tyle zeruję.
Ja też wiem. Ale dobiegamy do tych schodów, co nie? Ej, dobiegamy do tych schodów, gdzie zaczęliśmy. Ok. No. No bo ogólnie jesteśmy na meczu koszykówki All Stars. Teraz z moją drużyną koszykarską.
Włączam tryb sportowy. Najgorzej, ktoś będzie nawet nas szukał.
Oni w kroksach niektórzy biegną.
Gotowe. A ten gdzie?
Na speedzie teraz. Też. 3:30. Nawet dobry czas. Przedtem to było pełno ludzi, bo tutaj była ogólnie zbiórka.
To jest stadion GKS i w porównaniu do Ruchu to jest olbrzymi.
No, a może wejdziemy tamtym wejściem?
Nie, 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 nie leszczymy.
Nie powiedziałbym, że to są takie dwa razy stadion Ruchu, bo tego Ruchu też jest sporo. Spory. Prawda?
No.
A wiecie, że już mamy 4
Weź, jak dojdziemy gdzieś, dużo spalimy.
30?
Ruchcik!
Ile to ma kilometr kwadratowy?
Nie!
Nie.
Kwadratowy? Kwadratowy to jakieś...
O, bu, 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 bu.
Nie, poczekaj, daj mi. Może mi się ten...
No szybciej, bo mamy więcej czasu przez to. Już 5 minut.
Szybko!
Tak, ogólnie zajęło nam to ponad 5 minut. Trochę jakieś 2 sekundy ponad 5 minut.
Czy polecamy?
Polecamy.
Tak! Było fajnie.
Jak ktoś chce spalić kalorie, to idealnie.
Dawajcie jeszcze raz.